Kurwa, FBI, specnaz, ląduj na mordę. Zsiadaj z konia, opuść pojazd, bandyto, bo inaczej oszczepa w dupę ci wsadzę. Chcesz oszczepem w dupę, to nie ma sprawy. Będzie oszczep w dupę. Bą. Bą, kurwa. Bą. Ha, ha, ha. Padłeś, kurwa. Brudasie. Jeden na jednego? To moja ulubiona rzecz. Widziałeś? Nawet się nie ruszyłem. Nawet jedyneczki nie wrzuciłem. Nawet jedynka. Nawet skrzyni biegów nie dotknąłem. A tu dotknę? Tu już mogę dotknąć. Dobrze pójdzie też zaraz. Chuj go strzeli. Nie bany się porusza. Jest ruchomym celem dla mnie. No nawet kurwa nie popatrzyłem na skrzynię biegów, a tam nie ruszyłem. <laughs> Ile jeszcze tego będzie? Ja pierdolę. A tu jak? A, patrzyłem sobie w niebo i trafiłem cię. <laughs> No. Zajebiście. Jest jakaś reputacja. Można jakąś sukę teraz wyruchać w dupę, jak jest. Że dedykacja dla niej, nie? Na przykład. Która to ładna jest. Mogę ci pomóc? A, to czy ty mi możesz pomóc? A ta? Ta jest trochę ładniejsza. To babcia jakaś pewnie. Kurwa, co ja robię? To, czy może pani... Ona jest kim jest? Ma męża? Jest wasalem władcy o imieniu... Mam męża. Szmata. A ten? Czy... Ona ma męża? Nie ma męża. Dobra, chuj ci w dupę. Dedykacja dla ciebie. Kurwa. <laughs> Kopnąć w pizdę. Czy jestem mogę zrobić do twoje uznanie? Nie potrzebuję rycerza. No to chuj, nie potrzebujesz, to ci chuj w dupę. Chuj dupę lizą. B, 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 B. Nie ma tu nic. All day, all night. O kurwa. Za duża impreza ty trochę.
Muszę wypierdalać stąd. Jak mnie kurwa złapią, to mi z dupy zrobią. Coś tam zrobią. Borcha. No, co ty w ogóle rozwijasz? Pacanie. Do czego dążysz? Orientacja w terenie. Spostrzegawczość. Ja nie wiem, do czego ty dążysz, ty. Trupienie może. O, ta szmata, ta. Mhm. To dobra, to chuj tam. To ty taktykę dawaj, Borcha. Taktyka. Taktyka. <clears throat> Już kurwa mać. Ilu was jest? Jeszcze rannych trochę mam. Tawernę. Oj kurwa, tak czułem. Wow, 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 wow. Ole mota ma, kurwa. Bandyta z gór pierdolony. Pą. Poćwicz. Heee. Skurwysynie. No wiadomo, że ktoś nasłał. <clears throat> Sam na siebie nie nasyłam ludzi chyba, nie? Lady Zenur, witaj szmato. Czy jest co mogę zrobić dla ciebie? Ciągnę pałkę, czyli bliżej cipkę znaczy się. Miecz. Tawernę w tawernie nikogo nie ma? Nie ma nikogo. Idź do zamku, wyjdę jeszcze. Uwolnię jakiegoś tam lorda sobie. Zawsze to uznanie i honor. Znaczy honor to chyba nie, ale... <clears throat> Dawaj klucze do cieli. Suko. Jartula. Przybywam, by cię stąd zabrać. <clears throat> Mimo słabości musisz złapać za broń. Dobra. Schowaj się za moimi plecami, trzymaj się z dala od walki. No. I będzie jadka, kurwa.
All night, all day, all night, all day. Zaraz ja wam, kurwa, lekcję ruchania dam. Kamasutry. Ty jebaku, przeżyłeś? O jebaku. Dobrze rzucasz. Dosyć celnie. No. No. Refleks. Ha, tarcza poszła. Kurwa, tarcza z Biedronki. Nic dziwnego. <clears throat> O! Nawet cię nie zauważyłem. <laughs> Dobranoc. Chodź za mną. Mam wobec ciebie długi wdzięczności za uwolnienie mnie, przyjacielu. Twoje stosunki mieniu Skójsz honor, twój stosunek z państwem nazwy Królestwa Nordów uległo polepszeniu. Nigdy nie zapomnę. No dobra, no zobaczymy, no. Czy tak naprawdę nigdy nie zapomnisz. <clears throat> Weźcie tą dziwkę odgońcie, bo mnie kurwa ona wkurwia już. Zamek ten. Ten pod oblężeniem kurwa będzie za chwilę. Jak kurwa na złość, no. <clears throat> Nie muszę wracać tam, ty, bo mi kurwa wioskę spalą. Zamek znaczy się. Tu zobaczę, może jakiś wyszkol chłopów czy coś będzie. Będzie wyszkol chłopów. To wójt? Ja pierdolę, jaki ty szybki. Nie, to nie, to chuj ci w dupę, no. Trzeba wracać, bo nam wioskę spalą. Już spalili. 97, kurwa. To zajebiste fery. Nie fair, kurwa. Ile tam jest? 52? 32. O. Kurwa. Wasza mać. Dasz radę, czy nie dasz rady? Chuj ją tam wie. Dobra, niech atakuje. <clears throat> Niech cwel jebany atakuje. Zmierzymy chuja. Kurwa, ja muszę szybko załatwić żołnierzy, bo mnie inaczej... Ale mnie już męczy, ona wciąż demonstruje, że jest kimś lepszym niż twój skromny sługa Borja. On jest zwykłym bandytą, tak jak ja. Nie mogę... Nie ma prawa mówić mi, żebym się trzymał od niej z daleka. Ale jak to właśnie uczyniła.
Niech Deshavi wie, że masz ty moje poparcie, że będzie tam... No. Masz moje poparcie, kurwa, i chuj. Nie wiem, muszę go zniszczyć, ty. Pogadam jeszcze z nim, może się przyłączy gdzie. No. Nie. Kurwa, zniszczyłbym cię. Ale jestem człowiek honoru, kurwa. Dobra. Kurwa, co tu zrobić? Czekać? Nie wiadomo, kurwa, na co. Kiedy on ten jebane oblężenie zrobi? O kurwa. Masz. Co, jeszcze setka doszła, tak? No nie będzie tego oblężenia, kurwa. O, Arab. Arab prawie. <laughs> Up. <clears throat> I chuj. Chuja wafla. Dobra. Trzeba zapierdalać po prostu. Nie obchodzi mnie, jak on na mnie patrzy przy ognisku po posiłku, czyszcząc sobie zęby. Jestem pewna, że to bandyta, którego znałam z tamtych czasów. To